Zupełny rozkład i rozpad wiary i religii jest nieunikniony. Wszystkie religie na całym świecie są stworzone przez negatywne wibracje, tak zwane ego. Ponieważ ego wibracje ulegają teraz na całym, na całym świecie, na całej planecie rozkładowi i przemianie w pozytywne wibracje, musi także wszystko to, co jest przez nich stworzone, przestać egzystować. Te oto negatywne wibracje są powodem destruktywności na całej planecie. Są powodem wszystkich destruktywnych zachowań u człowieka. Wszystkie negatywne, destruktywne zachowania u ludzi są zawsze wywołane tymi też negatywnymi wibracjami, tak zwanymi ego. Więc przestanie egzystować wiara, religia, Watykan, chrześcijaństwo, katolicyzm, islam, buddyzm i tak dalej. Czeka nas zupełnie nowy czas, kiedy wibracje ego ulegną przemianie w pozytywne wibracje, nastąpi koniec naszego cierpienia na całej planecie. Wiadomości są wspaniałe. Myślę o duchownych, którzy przeżywają dużą frustrację z tego powodu. I tak jak papież powiedział, mówię ja, nie lękajcie się. Wszystko, co najlepsze, jest przed nami. Ostatnio w Polsce, szczególnie mówię o Polsce, bo jestem Polką, teraz w tej, w tej mojej egzystencji, było dużo scysji i konfliktów o religię. Ale to są symptomy przemiany tychże ego wibracji. To jest normalne i naturalne. To wszystko ustąpi. Tak naprawdę nikt z ludzi nie jest przeciwny nikomu innemu. I nikt nie chce konfliktów. Nowy czas jest przed nami. Koniec religii nie oznacza nic negatywnego. Oznacza dla nas nową świadomość. Religie są stworzone przez tą samą, te same wibracje, które są powodem naszego cierpienia. One właśnie ulegają teraz rozpadowi, przemianie i przestaną egzystować. To jest tak zwany koniec świata. Koniec świata nie oznacza wojny. Koniec świata oznacza koniec destruktywnych aktywności na ziemi i koniec naszego cierpienia. To, co najlepsze, wszystko przed nami.